Przeprowadziliśmy się w 24 godziny.
Przeprowadzamy się! Dzisiaj oficjalnie pakujemy
Kurwa, ile wyświetleń? 700 tysięcy wyświetleń, kurwa, w 24 godziny. Jebany w rot po show. O, jaka stupeczka.
rzeczy i przeprowadzamy się do innego domu.
O, widzisz, Agata? Wersow się przeprowadziła z takiego wielkiego domu w 24 godziny z dzieckiem, ze wszystkim.
Jest już ten moment, kiedy Maja się bawi z pieskami. To jest super. O, jaka słodziutka. Patrz, jak się kręcą. Berek. Wiesz, jakie to słodkie. Uwielbiam takie poranki.
Mi, Dawidku, że Wersow się nie przeprowadzała sama, tylko Friz razem z nią wszystko
Friz jej pomagał, weź co ty wierzysz, że Friz jej pomagał?
pakował i rozpakowywał razem.
Na bank, no. Mhm, ta. O, bo Friz ma kurwa czas, bo on nie jest streamerem. A ja jestem streamerem. Ty nie miałeś być na diecie?
O, jak super. Zobacz, tak się przeprowadzamy. Może dzisiaj...
Nie no, ale chłop, że ma tyle kurwa pieniędzy i nie ma kurwa na siłownię i w domu kurwa, w pokoju, w sypialni trzyma kurwa normalnie ten. Normalnie bieżnie, to już jest przesada, nie?
O, jak super. Zobacz, tak się przeprowadzamy. Może dzisiaj już spać na łożach, tak?
Naprawdę.
Wika, łapa.
O.
Co za bidok, nie? Tu gada o jakichś spółkach akcyjnych, filmach, człowieku, to...
Kocham cię. Halo, gdzie moje miejsce teraz? Halo? Wszyscy się zmieszczą, tak?
Nie,
No to dobrze, przesunę ci się jeszcze, no chodź.
nie misiaka.
Misiak też ma mieć swoje miejsce? Dobra.
To jest ta
Tu jest misiaka.
Ojej, jaki słodziak ten Frizu.
mycie.
Miejsce misiaka.
Misiaku ty oko mają, tu oko mają.
Super. Cała rodzina. Maju, a wiesz, że dzisiaj jest taki dzień, w którym rodzice będą się przenosić, będą pakować niektóre rzeczy i będą pakować to do tego domku, co byliśmy ostatnio. Co jest dla ciebie ważne, żeby spakować?
Dużo misiaki.
<laughs> Dobra. Dużo misiaków, tak? Dobra, okej.
Już mam taci domu.
Chleb.
Tak, zobaczysz.
Jutro.
Dzisiaj jedziesz do babci i tam chciałaś jechać do niej nakarmić kurki, a jutro przyjedziesz tam do tego domku i zobaczysz, jak ci rodzice tam ułożą wszystkie rzeczy, okej?
Ona ma już 3 lata?
Niespodzianka będzie dla Mai.
Babi Ani jeszcze misiaki, Juju.
Spakuję się do babani misiaka. Dobra.
Jak chuj.
Spakowana już jesteś?
Miśka.
Plecak i misiaka?
Tak.
Na wycieczkę masz?
Mam pasi.
Masz pasy. Oficjalnie witam się z Wami w nowym roku i nadchodzą zmiany, ponieważ przeprowadzamy się, tak jak to właśnie powiedzieliśmy przed chwilą z Karolem, zmieniamy na
Hej. Co się dzieje, Weroniczka? Opowiadaj. Nie wiem, wkurwa mnie trochę to, bo ja widzę po prostu, jak Wersow cały czas mnie śledzi w necie, jakby nie obserwuje mnie na Instagramie, ale widzę, że ona zawsze powtarza te wszystkie same ruchy, co ja, nie? Zawsze jest to samo, zawsze jest to samo i to już mnie zaczyna delikatnie wkurwiać. I do tej pory nie dostałem zaproszenia do Czy to prawda, że...
się pakujemy. Postanowiliśmy, że tak naprawdę przeprowadzka zajmie nam jeden dzień. Trzymajcie za nas kciuki. Zobaczymy, jak to wszystko się uda, ale jesteśmy dobrej myśli. Już Ustaliłam sobie kilka patentów, jak przywiozę rzeczy. Niektóre was
Ogólnie ja nie chodzę na żadne podcasty ani na żadne wywiady, ale na jedyny wywiad lub podcast, na który mógłbym pójść, to tylko i wyłącznie do Czy to prawda, że. To jest jedyny wyjątek. Do żadnych żurnalistów, nigdzie, do żadnych FOMO i tak dalej, nigdzie nie chodzę, ale do Wersow bym naprawdę poszedł na Czy to prawda, że.
po prostu z wieszaka i odwieszę na wieszak w nowej szafie. Zobaczymy, jak to się uda. Jest trochę tego pakowania, ale co? Nie ma rzeczy niemożliwych. Let's go. Make-up gotowy. Nowe,
A nie, to w Grejlu byłem, bo mnie Nowciu poprosił. To akurat to Nowciu, bo Nowcia lubię i Nowciu mnie poprosił.
ale włosy wciąż te same. Na skarpecie to jest niezawodny patent. To są moje trzydniowe włosy, słuchajcie już.
Jezu, ale jak ona pięknie wygląda do pakowania domu, naprawdę.
Zakręciłam sobie oczywiście dzisiaj włosy na skarpecie. Kocham to, że te włosy same się kręcą przez noc. Ja tylko rano sobie rozczesuję. Gotowe. Zaraz się tu jeszcze trochę może nam poukładają.
Czy miałem propozycję od kogoś na podcast?
Done. W całym naszym domu jest ogólnie duży bałagan.
Nie miałem.
Przez tą przeprowadzkę też wszystko stoi, po prostu pudła, jakieś siatki i tak dalej, i tak dalej.
Ja miałem wszędzie, ale nie odmawiałem, znaczy odmawiałem po prostu.
Ale też już za niedługo tu wrócimy, będziemy ogarniać, sprzątać i wszystko też troszeczkę odremontowywać. No ale o tym już później. Teraz się przebieram, ogarniam, bo jeszcze jedziemy w jedno ważne miejsce.
Sekiel, dzięki za trzeci.
Lubię teraz ten trend z tymi koronkami. Możecie sobie właśnie
No właśnie, ja tak właśnie kiedyś to stwierdziłem, że na chuj mam iść do jakiegoś podcastu, jak ja podcast to praktycznie kurwa, co trzeciego streama robię i pierdolę te swoje życiowe kurwa, wypluję. I każdy wie, co się u mnie dzieje. Jakby swoich widzów, znaczy może widzów, którzy mnie nie znają, może w jakiś sposób mógłbym niektórymi historiami zaskoczyć, ale swoich widzów nie miałbym czym akurat zaskoczyć. Mi wystarczy dać z trzy seteczki śliweczki, kurwa, komputer i siąść i niech ktoś mi napisze, że Dawid jesteś super gość i ja zaczynam płakać i nagle zaczynam wszystko opowiadać.
zakupić albo piżamę i ją po prostu tak nosić pod sweter czy pod wielki oversize'owy t-shirt, ale też są dostępne takie po prostu ala halki.
A słyszeliście, że jest teoria, że Wersow jest w drugiej ciąży?
Ja akurat tą mam z Zary, ten sweter też mam z Zary, a spodnie mam z Pull&Bear.
Aha, klapki Hermesa za 4000 zł, okej.
Także lubię ten trend, że to teraz tak właśnie wystaje. A jeżeli chodzi o miejsce, do którego zaraz jadę, to jest to schronisko.
Hermes.
Teraz są bardzo duże mrozy i psiaki, szczególnie te, które pozostają w budach na zewnątrz, mogą po prostu tego nie przetrwać albo po prostu zamarznąć. Teraz mrozy sięgają nawet do minus 15 stopni. Ja już dzwoniłam do schroniska w Krakowie. Powiedzieli oni, że mają wiele boksów, gdzie przetransportują oczywiście te pieski, że one będą w ocieplanych pomieszczeniach, ale jest też wiele takich piesków, które i tak nie mają gdzie pomieścić i po prostu zostaną one na zewnątrz, więc zakupiłam dużo ręczników, o co prosili, dużo kocy, dużo ubranek, dużo karmy, Żeby po prostu wspomóc te schroniska. Jeżeli wy zastanawiacie się i waszym marzeniem wielkim, oczywiście po konsultacji z rodzicami, jest posiadanie pieska, to myślę, że to też jest dobry czas, żeby po prostu teraz móc z tego schroniska go zaadaptować, ponieważ jest mnóstwo psiaków, które nadal szukają domu.
Ja mam psa ze schroniska. Serio mam psa ze schroniska. O, tu nawet leży, patrzcie. Słodziutka. Serio, to jest pies ze schroniska. Co, myszko? Co, myszko? Dzisiaj Ruby siedziała, oglądała telewizor. Ona się zachowuje jak skinwalker pierdolony. O, i ona na przykład tak... Jak leży, ona siedzi w salonie, człowieku. Fokusuj się! O, skinwalker siedzi. Słodzina. Kocham ją tak. Nawet dzisiaj byłem z nią na spacerze.
I z tego, co zorientowałam się właśnie w schroniskach trwa teraz taka akcja, żeby po prostu nawet na ten okres mrozu móc wziąć psiaki do siebie. Ja już u siebie mam dwa pieski i postanowiłam, że pomogę w ten sposób, jak
Chowasz noże na klucz na noc? Chowasz noże na klucz na... Jak noże na klucz na noc? Chowasz noże na klucz na noc. Co kurwa? Nie kumam. Chrisu, co żeś się nażar?
tylko mogę. I zapytałam się oczywiście w schroniskach, czego najbardziej potrzebują i to
A, żeby mnie Skinwalker nie zadźgał. Nie, no ale ona naprawdę się czasem zachowuje jak Skinwalker.
wszystko zakupiłam. Idziemy zawieźć te rzeczy, zobaczyć, jak wygląda sytuacja i mam nadzieję, że troszkę pomożemy i uchronimy psiaki od mrozu. Przyjechałam teraz pod schronisko i jest tutaj mnóstwo aut, mnóstwo wolontariuszy, mnóstwo osób, które też chcą pomóc, więc mega się cieszę, że też ludzie się zmobilizowali, że nie jestem jedyną osobą, która tutaj przyjechała tak wczesnej porze, bo jestem dokładnie w momencie, kiedy to schronisko się otworzyło, także widzę, że też bardzo dużo osób kieruje się też do wejścia, żeby po prostu pomóc wyprowadzić pieski, też pomóc ocieplić budy, więc jesteśmy dobrej myśli.
Kochana, zobaczcie, naprawdę ta dziewczyna A ludzie hejtują tą dziewczynę w internecie za to, że ma ładne zęby.
To, co przywiozłam, to kocyki ocieplane, takie właśnie ubranka dla piesków, dodatkowo więcej kocy, które są karmy też tutaj.
Zobaczcie.
Jest tych rzeczy całkiem sporo, także zanosimy.
Steven, dziękuję za drugi. Kiołu, dzięki za trzeci. Kama, dzięki za pierwszy.
I to, co wskazało schronisko, mimo wszystko na te mrozy, czego najbardziej potrzebują, to wciąż najbardziej potrzebują jedzenia dla psów.
I Michał, dziękuję za sprezentowanie subskrypcji.
Także jeżeli tylko macie możliwość, to możecie zawsze podejść i tutaj po prostu je przywieźć. Cały parking jest zawalony ludźmi, tam wejście tak samo.
Wspaniała dziewczyna.
Ale super! Właśnie zobaczyłam, że pani od razu już tę ubrankę, którą przywieźliśmy, wzięła i ubrała pieskowi i dała tutaj już tego pieska na wyprowadzenie. I prawdopodobnie do domu tymczasowego jest mnóstwo ludzi. Zrobiłam tylko przebitkę, bo nie chcę tak nagrywać też na twarzy, ale bardzo dużo osób się zmobilizowało. Są takie kolejki tutaj w schronisku. No niesamowite, co się dzieje.
O, jacy kochani. Kurwa, taki ładny pies w schronisku?
Jak widzieliście, było mnóstwo
Taka ładna psina jest w schronisku? Boże.
Jak widzieliście, było mnóstwo osób i to mnie bardzo cieszy, które się zmobilizowało i dzisiaj też przyszło do schroniska pomóc, wyprowadzić pieski, też wziąć je tymczasowo lub na stałe do siebie do domu. Naprawdę jakoś
Czyli jak nierasowy, to już nieładny. No ja mam psa nierasowego, więc sobie odpowiedź. Ruby jest k***a człowieku, chuj wie z czego ona jest tak naprawdę.
tak miałam, że jak jechałam tam do tego schroniska, to bałam się, że będzie pusto, że raczej nikogo nie będzie, że będę jedną z kilku tylko osób, która coś przywiezie albo będzie chciała się zaangażować, a naprawdę było tam mnóstwo ludzi, nawet kilka osób z Was spotkałam, bo nawet sobie zrobiłam zdjęcie, także bardzo, bardzo się cieszę.
Siema, pandynia.
I ten 2026 rozpoczynamy właśnie z taką też szczytną inicjatywą, także jak tylko macie taką możliwość, to też zapytajcie się waszych pobliskich schronisk, czy czegoś potrzebują. A to tylko początek takich rzeczy, o których będę Wam mówiła, jeżeli chodzi o akcje charytatywne w tym roku, bo już dla Was coś też więcej szykuję. Ale o tym już za niedługo. A teraz akcja przeprowadzka. Jeżeli chodzi o moje rzeczy, to myślę, że będzie pikuś, ale jeszcze muszę spakować Majuśkę, kuchnię, więc trochę tych rzeczy jest. Mój patent na to jest taki.
Aha.
Wieszaki.
Spodnie Fendi.
Do foliopaków. Ja zawsze kupuję właśnie te foliopaki, jak jeżdżę na koncerty, bo rzeczy są już wyprasowane najczęściej z pralni, czy dla tancerzy, czy dla mnie jakieś moje stroje.
O, widzisz, Agata, jak ona mądrze robi?
Te foliopaki to jest game changer.
Zobacz to.
Miałam też dużo w domu, więc też mi to dużo ułatwiło, że mogłam sobie właśnie teraz je użyć.
Ucz się od bardziej doświadczonej koleżanki.
Update. Po pół godzinie spakowałam moją szafę, więc już jest naprawdę, idzie dobrze. Mamy godzinę teraz 12 i już jestem na dobrym tropie. Mam przygotowane rzeczy na dole, muszę zaraz zabrać się za pakowanie Majuśki i zaraz zapakowanie jeszcze mojego pokoju, ale najważniejsze szafa spakowana, a tych rzeczy z szafy było mimo wszystko
Tak, Wersow się pokłóciła z Frizem, będą brali rozwód i Wersow się przeprowadza do mnie, a ja się rozstaję z Agatą. To jest taki news.
Łazienka. Let's go. Oż kurde, dużo tego. Tutaj, tam mam jeszcze spakowane.
Siema, Rysiek.
Tu. Tu jeszcze. Update na ten moment. Tutaj spakowane już wieszaki, tutaj rzeczy oddzielne, jak jakieś swetry, bielizna, stroje kąpielowe, jakieś takie rzeczy. Zostały nam jeszcze buty, torebki w sumie i rzeczy na siłownię. Teraz czas na pakowanie moich kosmetyków. Tutaj dobrze, że ja mam tutaj naprawdę
Podoba mi się zawsze, jak dupy mają rzeczy na siłowni i chodzą na siłownię.
porządek, bo dbałam o to, żeby tutaj ten porządek został. Tu już trochę mniej, ale mimo wszystko nie ma ich tych rzeczy aż tak dużo, więc po prostu sobie wszystko to zabiorę w tych pudełkach i już później sobie je tak wystawię. Kolejne
Wersow nosi piżamę pod swetrem, bo ona jest w ciąży i chowa brzuszek. Widziałem teorię spiskową na TikTok.
rzeczy spakowane. Buty spakowane. No zostały mi jeszcze jakieś dokumenty, jakieś takie rzeczy, co zaraz sobie jeszcze zrobię, ale ogólnie jestem spakowana. Biorę się zaraz za
O, walizka rimowa, okej.
rzeczy Majusi. Przyjechał Karol, ciekawe jak zareaguje na ilość moich rzeczy. Jak tam otwarcie?
Zarobiście, normalnie sam z 400 osób, nie?
Tak? Dużo osób przyszło?
No, nieskończoność. Oni od drugiej w nocy czekają ludzie na minus 15.
O kurde.
No i ogólnie oni tam jest kolejka, myślę, że tak na 8 godzin, nie?
To wirala?
Oż kurde, nice. Ja już się spakowałam wstępnie.
O, serio?
No patrz.
Reklamujesz ją czy co? Siano ci daje za reklamę? Tak, Campos daje mi. No nie można nic obejrzeć w internecie. Za wszystko się dostaje siano, dokładnie. Wersow mi płaci 50 tysięcy złotych od obejrzenia jednego odcinka. I dzisiaj oglądamy 10. Także pomyśl sobie, ile teraz siana dostanę.
Chodź. Przygotowałam te rzeczy dla Majuśki tutaj, jakieś mebelki, no ale jestem ciekawa, co powiesz.
O, no nieźle się spakowałaś, kurde pieczone.
Kurde pieczone.
Nice. No, co, wszystko wziąłeś, czy?
No, ubrania, wszystkie szafy i tak dalej, to wszystko. Zostawiam jeszcze część rzeczy, których już na przykład nie będę w nich chodziła, nie?
No nice. A to w walizki też zapakowane, czy nie?
Tak, w tamtej czarnej nie, ale tutaj mam torebki i buty.
Pełne są? No nieźle, nieźle. Nice. Ej, dobry patent z butami, też tak sobie zrobię.
No, ta jest wolna czarna. Powoli widać, że się przeprowadzamy. Update jest taki, że już panowie pojechali z pierwszą turą rzeczy. Cała ciężarówka była wypakowana po brzegi, a zaraz wracają i jeszcze przyjeżdżają po drugą. Teraz pakujemy jeszcze jakieś różne dokumenty, kuchnię i tak dalej, i tak dalej, żeby tam przewieźć jeszcze talerze i wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy.
Na chuj jej tyle ubrań, bo jest babą, no. Mnie to nawet nie dziwi.
No i oficjalnie chyba ostatnie nagranie z tego domu. No bo będziemy tu jeszcze przyjeżdżać, ale nie wiadomo, czy wiesz, tutaj będziemy w tym samym czasie i będziemy się pakować razem, czy coś. Na razie przeprowadzamy się już oficjalnie.
No, ja lubię przeprowadzki, fajnie.
Ja też lubię i cieszę się z tej zmiany, że wiesz, nowy rok, nowa zmiana, nowa energia, że to jest też ten dom, który już bywaliśmy tam, więc to nie będzie tak zupełnie, zupełnie coś nowego. Jednak...
Ej, a dom Gen Z to bo oni się przeprowadzili do domu Gen Z, a ten dom Gen Z to nie miał być dla rodziców, kurwa, Karola? Czy coś takiego? Chyba kiedyś była taka gadka.
Dobra, jedziemy. Tu już rzeczy są przewiezione, tu już jest część, zaraz sobie to jeszcze rozdysponuję po łazience, po wszystkich rzeczach, ale okazało się, że panowie mi tu już na tą szafę powkładali te wszystkie foliopaki, a ja myślałam, że Boże, jak mało mam rzeczy, a tu się okazuje, że wcale nie tak mało. No ale dobra. Zaczynamy rozkładanie. Teraz zostało rozdysponować tutaj i poukładać wszystko tutaj w półkach. Tak wyglądają tutaj szafy, bo ja, <laughs> więc muszę to wszystko tutaj teraz jeszcze sobie poukładać. Fajnie, bo tych szaf jest całkiem sporo, więc myślę, że to wszystko też tutaj pomieszczę. Dobra, tu na razie daję sobie rzeczy eleganckie, jakieś takie okazjonalne na wyjście, bo to jest jedyna szafa, która jest taka długa tutaj, spośród tych, co tutaj są, także tutaj ten wybór rozdysponowania szafy był prosty. To, co jest tutaj super, to to, że jest tutaj mnóstwo półek, więc ja mogę sobie tu poukładać tak ładnie torebki, żeby były one jak na takiej wystawce. Fajne, zawsze mi się to podobało.
No i co ona ma? Z dwie torebki? Jak tam 50 półek, to co ona tam za tych torebek ułoży?
Tutaj są pudełka i szafki puste.
Czy ona na bank nie ma dużo torebek?
Zobaczcie, jak dużo półek będę mogła sobie zagospodarować na ułożenie kosmetyków. To jest coś, co bardzo, bardzo chciałam właśnie mieć, żeby mieć dużo przestrzeni na kosmetyki, na to, żeby ładnie sobie poukładać ręczniki i żeby one wszystkie były w jednym miejscu. To jest super. Update na ten moment. Rozłożyłam sobie już marynarki, takie eleganckie stroje, jakieś sukienki i też koszulki z
Ile ma Agata torebek? Nie wiem, kurwa, to jest niepoliczalne akurat chyba.
długim rękawem, jakieś takie bluzy.
Oraz tutaj krótki rękaw, topy i jakieś takie gorsety, także no już całkiem to idzie. Bardzo długo miałam swetry, słuchajcie, poukładane tak, że one wisiały mi na wieszakach. I faktycznie po jakimś czasie zauważyłam, że się bardzo te wieszaki odgniatają na tych swetrach, przez co one po prostu się niszczą. Także już teraz sobie trzymam je albo właśnie na półkach, albo w jakichś szufladach, żeby już po prostu one się tak nie niszczyły. Dobra, wjeżdża już uzupełnienie kalorii. Zaraz zamówię nam chyba jakieś jedzonko. Na szczęście tutaj w tym domu jest tak, że jest blisko centrum i jest Uber Eats.
Ej, zajebiście Agata i Friz pomagał ze wszystkim i wszystko jej rozpakowywał. Że tylko przyszedł, popatrzył na torbę, mówi, o fajnie to spakowałaś, a ty do mnie się prujesz.
Tam, gdzie do tej pory mieszkaliśmy, nie było ani Uber Eatsa, ani, wiecie, dowoziły chyba dwie jakieś restauracje, takie jak karczmy i tak dalej, i tak dalej, a tak to byliśmy odcięci. A teraz już możemy wszystko tu zamówić i to jest wspaniałe. Także patrzę, co tu można. Karol!
Oglądałeś do końca?
Co oglądałem do końca? No dobra, no ale oni już są tutaj w nowym domu, to...
Swoją, te swoje wpakowuje.
No to ja też se swoje rozpakowuję.
Proszę cię, kurwa.
Chcesz włoskie?
Co?
Włoskie jedzonko.
Ja mam kakao, kochana, dziękuję ci bardzo.
Okej, dobra. Czyli ja sobie coś zjem. Ale ogólnie już rozłożyłam praktycznie wszystko tutaj w tych szafach. To jest na razie
Nie, ja odgryzam górę i jem do końca banana. Górę tylko odgryzam.
oczywiście początek tego rozkładania, bo jeszcze kosmetyki, rzeczy Majusi i tak dalej, i tak dalej.
Banana i wypluwam.
Ale chcę się zmobilizować, żeby to zrobić wszystko dzisiaj, no bo jutro Majusia już wraca od dziadków, a ci, co mają dzieci, wiedzą, jak wygląda rozkładanie rzeczy z dzieckiem. Także chcieliśmy też wszystko tutaj zrobić w jeden dzień. No i zobaczymy, czy się uda. To jest chyba to. Wyprałam dopiero co ręczniki w domu, ale jeszcze nie zdążyłam ich tak ładnie poskładać, więc już na świeżo je tutaj wkładam do szafy.
Siema, Blako.
Dajcie znać w ogóle, co ile wy wymieniacie swoje ręczniki, bo ostatnio zadałam to pytanie i trochę odpowiedzi mnie zdziwiły, bo różnie ludzie sobie wymieniają. Mam tutaj na myśli, że na przykład wam się też ręczniki zużyją i kupujecie sobie nowe, bo u mnie ręczniki na tylko kilka lat i tak w sumie się zdziwiłam, bo byłam jedyną osobą, która
Jetpackiem w Balenciagach. Jaki jest mój ulubiony owoc? Owoc? Jakbym miał coś jeść, to chyba pomarańcz. Pomarańcze kiedyś miałem, zajawę straszną miałem na pomarańcze.
chyba tak odpowiedziała wtedy, ale ja już jak już kupuję te ręczniki, to już kupuję takie naprawdę dobre. No ale zastanawiam się, czy powinno się jeszcze częściej
Ja lubię cytrusy ogólnie.
wymieniać ręczniki, czy to jest okej. Bo każdy ten ręcznik złożyłam <laughs> inaczej. Ale już trudno. Jeszcze mnie dzisiaj tak boli głowa, nie wiem, o co chodzi, nie wypiłam dzisiaj kawy, nie było czasu na nic, jestem już głodna, już bym coś zjadła, więc też pewnie dlatego. Kupiłam też dla Majusi takie słodkie ręczniczki właśnie, żeby już miała wiele takich samych, na przykład z jednorożcem, ma też takie króliczki, co już jej wcześniej kupiłam, ale teraz jej dokupiłam jeszcze więcej tych ręczników. Ja te ręczniki mam z Zary Home i to są dokładnie te same, które miałam poprzednio i powiem wam, że one się naprawdę super sprawdziły. Bardzo ja lubię. Są takie naprawdę fajne, jakościowe.
Ale podejrzany naprawdę ten strój jej.
Dobra, sprawdźmy, jak się Wiśnia urządził w swoim pokoju.
Na razie tutaj są gotowe te dwie szafy.
Dobrze.
Tu mamy, znaczy na razie to tylko to, zobacz jak poukładane kolorystycznie i tu są sweterki, a tu są długie koszule, tu będą krótkie koszule.
Pięknie. A nie boisz się, że sweterki ci się odgniotą?
Czemu?
Na wieszakach, ja na przykład nie daję sweterków na wieszakach już, bo już mi się odgniatały takie ramionka, no.
Tutaj ramiona. No, trochę się obgniatają, no.
Mi zostały jeszcze, słuchajcie, te dwa pudła, co tutaj leżą. No ale już sobie porozkładałam na przykład torebki. Teraz jak jest ciemno, to nie będzie tak do
Okej. Chanel, Miu Miu, Miu Miu, Louis Vuitton. A to co to jest? Co to jest Lara Croft? To jest Louis Vuitton? To nie jest Louis Vuitton.
I co powiesz, jak Friz by się tam ładnie rozłożył?
Kurwa się rozłożył tam kurwa, jakieś sweterki i koszule. Ja mam tylko koszulkę z Nike i bluzy, kurwa.
Dobrze, ja ci myszko rozpakuję, nie ma problemu.
Dobrze. Rozpakujesz mnie?
Pakuję ci się, rozpakuję.
Na pewno.
No a mam wyjście inne, przecież ty tego nie zrobisz.
Na pewno.
Ej.
Ale ci pachną dłonie cipką.
Ej, coś ci powiem.
Co?
Tutaj tak ładnie, też sobie tutaj to porozkładałam. Jest fajnie.
Wow!
No i też sobie już porozkładałam tutaj. Słuchajcie, krótkie rękawki. Tu mam właśnie piżamki, tutaj mam rzeczy do ćwiczeń, więc też już fajnie wszystko poukładane. Już widzę, że czarne szafy tak przyciemniają, trochę mniej będzie widać mi te ubrania, ale w dzień myślę, że będzie super. Ale fajne jest takie rozkładanie, także można sobie wszystko na nowo ułożyć wszystko. I co?
No, teraz już jest fajnie, zobacz. Mamy tak.
Wiśnia rolki.
Długie, strefa długich rzeczy i tu będą też długie spodnie. Tu jest kontynuacja jeszcze, ale tu już będą krótkie spodnie. I tu jest strefa krótkich rzeczy.
No.
I mamy tutaj koszule krótkie, krótkie
Nice.
Nice.
koszulki. Tutaj są takie grubsze, grubsze po prostu na górę bluzy i jakieś takie ala kurtki.
Nie, nie oglądam konfy.
Fajnie.
A tu są takie cienkie na górę, czyli long sleeve bez kaptura i generalnie takie o. A tutaj no, są koszule długie i sweterki.
I sweterki. Ja dokładnie tak samo zawsze rozkładam i to jest najlepsza metoda.
No tak, no bo mówisz, dobra, dzisiaj zimno, no to od razu patrzysz tutaj, nie?
Tak, no i od razu, a jeszcze jakąś kurteczkę to tu, a jak elegancko to od razu tutaj lecisz sobie i tak sobie fajnie, jeszcze te ci zostaną.
I już wiesz. Tak. Ale masz rację z tymi, zobacz, jak się wygięło.
No ten to w ogóle.
Ale wydaje mi się, że jak wybiorę, to będzie git, ale trzeba wymienić ręczniki.
Ale
Znaczy te, w ogóle, ej, szczerze, ja zmieniam już mentalność, bo znasz mnie, znaczy znasz i do tej pory robiłem tak, że nawet jak wieszaki kupowałem, to najtańsze, ale już nie chcę tak robić.
połóż sobie tu. No nie.
Nie chcę mieć najtańszych wieszaków takich po prostu.
<laughs>
Chcę
Pierdolę, nie. Naprawdę, nie. Ci influencerzy, kurwa, potem się dziwić, że takie zdanie o tych influencerach jest. Jak gość, kurwa, gada człowieku, że on już nie chce mieć najtańszych wieszaków i on teraz wieszak, kurwa, kosztuje, kupuje z Suprema za 300 zł. No nie, no to już jest naprawdę odpierdolenie od pieniędzy. Zobaczcie mnie, kurwa, Dawid Rzeźnik, skromny chłopak, koszulka z Nike za 150 zł, kurwa. Może i troszeczkę więcej na koncie, może i troszeczkę człowiek lepiej żyje, może troszeczkę ten standard życia się podniósł, ale dalej niezmienny ten sam chłopak. Na każdym streamie koszuleczki Nike, wszystko ten, a nie jakieś, no ja nie wiem, co to się stało, nie? Naprawdę.
Wiśnia najtańszy z Ikei, no. No nie, no bo ta jakość potem tych ubrań też jest o wiele lepsza, jak masz tak nie ślizga ci się na przykład to na tym wieszaku.
Ja nie wiem, nie.
To tak cieszy.
No, prawda.
No. W TK Maxie są
To ja się przeprowadzam z mieszkania do domku teraz. Mieszkałem w mieszkaniu 108 metrów kwadratowych, kupiłem dom 85 metrów, bo wydawało mi się po prostu, że ten metraż na nas dwójkę, na mnie i na Agatę i na psa i na kota to jest i tak za dużo i postanowiłem się przeprowadzić do mniejszego metraża. O 20 metrów zmniejszyłem metraż domu i naprawdę, nie? Ja nie wiem, to tym ludziom odpala od tych pieniędzy, to kurwa zobaczycie, skończy się kurwa internet, to zobaczymy, jak Friz kurwa na etat pójdzie i będzie kurwa ten, zobaczymy, czy tak będzie żył i będzie w takich chatach mieszkał. I tylko się internet, tylko mu wystarczy mu internet odciąć, nie? I zobaczymy, co będzie.
super wieszaki, ja lubię z TK Maxa.
Tak?
No, tam kupuję często na promocji, a są naprawdę bardzo fajne, jeszcze są z takiego welurku, że się nie ślizgają ubrania, że jak już powiesisz, to to się po prostu trzyma i to jest najlepsze. Szama na wynos, to już jest chyba klasyk przeprowadzek.
Przesada.
Okazało się, że właśnie mogłam podjechać po sobie włoski.
Idziesz do Jakoba na opening, a to już o 20 miał być opening kurwa, tego kurwa.
O, witam.
Siemanko. Siemanko. Jakob!
Siemanko, David, co tam?
Siema kurwa młody! Co tam Rokalon u ciebie kurwa? Co ci wyjechał kurwa takiego kurwa, diodziaka?
Durak założyłem, masz, człowieku.
A, durak, pokaż roka, pokaż roka widzom.
No nie, bo będę musiał zawiązywać ten, tu mi taki prysznic sobie jak Rokalon 2K.
Poka rok.
Go wam pokazać, tak, czekaj.
Ej, za ile ty zaczynasz? O 20? Bo ważny materiał oglądam.
No nie widać tego tu. Jaki?
O, przeprowadzkę Wersow.
Weronikę.
O, Weronika się rozstała z Frizem i się przeprowadza do mnie na nową chatę.
Serio?
Tak. I ja też...
No to gratuluję.
No dzięki, no w końcu dopiąłem swego, nie? Ile można było czekać. Tamtego pisałem o alimenty człowieku i do końca życia żyje jak pączek w maśle. Ja miałem oczywiście, miałem plan, żeby się ustawić.
Jak on ma wszystko na spółkach, człowieku, ja dostaniecie.
Będzie miał, no nie, wyciągnę, ja to jakoś wyciągnę. Wujek Łuk jest z nami w zmowie.
Ten, którego dzisiaj nie ma, pewnie ma oczy jak pączek w maśle, coś mi się wydaje.
Kto?
No jak to kto?
Pierdas.
Pierda.
Pierdas.
Czy może Japczan wbić na opening? No oczywiście, że może.
Dobra, za ile Kuba otwierasz?
Ja to bym coś otwierał powoli zaraz. A ty co to, na czym to tu czekać?
No dobra. To puścisz mi strzałkę, jak będziesz otwierał?
No właśnie, kurwa, się tu zbieram, ty.
A.
Dobrze.
Czekaj, bo biznesmen w Warszawie.
A ty jesteś u Barbera?
<laughs> Biznesmen w Warszawie siedzi.
Tak.
To pokazuje się tutaj, biznesy się kręcą w Warszawie.
Pokaż go, kurwa, zobacz, jak on wygląda teraz, chłopie.
Jest i pierdas.
Wyciszyłeś sobie mikrofon, kurwa, łbie.
No, zajebiście gadasz, boomer.
No. Fajnie.
Pracownik do mnie dzwonił.
Jaki?
Kto?
Mój. Maciek Księżyk.
Okej.
Nie wiem, co chciał.
A.
Muszę go ukarać za to, że dzwoni do mnie, jak są Barbara.
A jaką fryzurkę byś robił?
Ja?
Aha.
Na Dom Pierło.
A zrób sobie fryzurę jak George Automatowicz.
No to dobrze.
O to byś rozkurwił, wiesz o tym.
Jakbyś zrobił fryzurę i jutro tak wjechał, to jesteś
No.
Jak Giorgio na Devolaja?
mistrz, nie?
Dobrze w chuj.
No, czy nie zrobisz, no.
Nie zrobi, bo on już ma, on kiedyś jeszcze, wiesz, jak...
Nie zrobię, nie zrobię, ale mam wiele wspólnego.
Kiedyś to...
Ja też szansę Poznaniem.
Albo na meduskę jakbyś przyjebał, też by było dobrze.
Ale jakie ty masz włosy w ogóle, jak ty wyglądasz jak jakiś młody youtuber.
A to jest po czy przed?
<laughs>
No serio się pytam, kurwa, no.
No po, już po!
To jest po?
No kurwa, ma być takie długie, no co chciał zrobić, no.
Ty wyglądasz jak walczak, tylko ci kolczyka w uchu brakuje.
I sobie zrobię, kurwa.
Ta se zrobisz.
A ty sobie zrobisz.
Kurwa.
Robisz opening dzisiaj?
Oj, bida cię chyba za dupę złapała jak rolek na ręce, co?
No, coś tam mamy, jakieś paczuszki.
Chyba się kończy internet powoli.
No frajer zwykły jakiś. Co mam zrobić? Powoli się kończy.
Ja pierdolę.
Zobaczymy, jak się wszystko skończy,
Dobra.
Kończy się za niedługo do normalnej roboty.
kurwa. Ej, pokażę stanowisko w nowym domu i będzie film z tego na YouTube. Tak, na bungee go dodamy. Będę nagrywał film z przeprowadzki na bungee.